Halo, halo, hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Kubol, witam w kolejnym odcinku na kanale z omawiania serialu Sprawiedliwi Trójmiasto. Tym razem bierzemy odcinek 77, 78 pod lupę. Jak zwykle po dłuższej przerwie, bo remont trwa nadal. I też dlatego odcinek dzisiaj bez kamerki, bo biorę to tak naprawdę na szybko, bo póki jest przerwa w remoncie. I bo to też nie mogę, raz nie mogę was zostawić tyle bez odcinka, dwa specjalnie nie oglądam odcinków dalszych, żeby na bieżąco wam omawiać te, które widziałem. I później się wezmę za nadrobienie, bo zostały mi dwa z poprzedniego tygodnia. Przechodząc do odcinka 77 duetu Grzymski-Lipiec. Sprawa bardzo ciekawa. Uważam, że bardzo ważna społecznie, ponieważ pokazuje, do czego doprowadza, że tak powiem wprost, homofobia, ponieważ jak pamiętacie, taksówkarz zabijał kobiety, które były w związku z innymi kobietami, bo po prostu ich nienawidził, no bo był po prostu homofobem. I jakby to pokazuje, do czego homofobia może prowadzić, ale też tutaj nie chcę tutaj się jakoś wypowiadać na ten temat, że tak powiem, dogłębnie, bo nie czuję się na tyle mądry. Prywatnie, kurde, teraz żeby nie pomylił odcinków, bo oglądałem to trochę dawno, chyba w weekend. Prywatnie mieliśmy dalsze tam sprawy z Kantem. No powiem wam, wątek na plus, chłop nie ma lekko, przepraszam za te szczekanie psa, ale tak jak mówiłem, warunki są utrudnione przez obecny czas. Mieliśmy też dalsze sprawy z Kantem, który to no lekko nie ma. Układy sił się pozmieniały po wyjściu z więzienia i próbuję to jakoś wszystko poukładać. I teraz ja myślałem i dajcie znać w komentarzach, jeżeli się ja mylę, a raczej się mylę, bo ja myślałem, że to zdjęcie, które Kant pokazywał Musashiemu żony Lipca, że to jest jakoś teraz, no cicho, żeż bądź! Ale już nie będę przerywał, przepraszam za takie warunki, ale co? Ale no, tak jak mówiłem, warunki utrudnione. I wracając, ja myślałem, że to zdjęcie, które Kant pokazywał Musashiemu żony Lipca, że ono jest jakoś teraz. A się okazało, że to ono jest sprzed 20 lat, gdzie ja myślałem, że żona Lipca serio gdzieś żyje i się ukrywa te sprawy. A to się okazało, że ona gdzieś jakby uciekła, wyjechała z tego, co ja zrozumiałem.
I no, odcinek też się według mnie kończy bardzo ciekawie, bo przyszła ta kobieta, której imienia zapomniałem, z którą się kilka odcinków temu Kant spotkał. I no, wisi im długi, ale powiedzieli mu, że jak coś zrobi, to mogą mu ten dług odpuścić. I się domyślam, że może chodzić tutaj o zabicie Lipca może na przykład. Ale no musimy oglądać dalej, bo wątek według mnie bardzo na plus. Przejdźmy do odcinka 78, gdzie totalnie mnie rozwaliło fakt, że była ta sprawa z tą jakby takim sektą, stowarzyszeniem, gdzie ja totalnie uważam, że zrobili sobie jajca z pewnego profilu na TikToku, że tak powiem dotyk i sobie dokończcie sami, bo mi to bardzo to przypominało. Sprawa też dla na plus, bardzo ciekawa. Widzieliśmy też dalszy rozwój. No kurwa mać. Trudno być youtuberem, jak ma się psa widok. Widzieliśmy też dalszy rozwój relacji Berg-Wróbel, gdzie no tutaj można by wnioskować, że poszło to dalej, bo to widać. Tylko jakby według mnie Wróbel się dziwnie zachowuje, bo według mnie po Berg widać, że ona z tym Adamem chce być przy... Uff, przepraszam widzowie, naprawdę. Chce być przyjacielem z Wokulskim, a z Wróblem chce być. A jakby no Wróbel nie powiedział jej, że był wtedy i to dla mnie dziwne było dosyć. Aczkolwiek trochę rozumiem, bo no troszkę zazdrosny, tak? Ale tak jak mówię, czy według mnie to lepiej, czy Wróbel, czy Wokulski, nie wiem. Jakby w tego typu serialach wątków romantycznych nie jestem, ale wiadomo, trzeba też prywatne życie policjantów uczuciowe poza pracą pokazać i takie wątki są potrzebne. Wiadomo, ja to bym chciał, jak chyba każdy tutaj z fanów serialu, żeby no Berg była z Pietrasem, ale na chwilę obecną jest to niemożliwe, bo jak wiemy, Pietras woli panią prokurator, co moim zdaniem też jest spoko, bo niespodziewane i zaskakuje. Oj, przepraszam, nic nie widzicie. Póki co wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że mimo trudnych warunków odcinek wam się podobał. Zostawcie sobie łapkę w górę oraz komentarz. Widzimy się w następnym odcinku, który no, chciałbym wam powiedzieć, pojawi się jutro, ale za cholerę tego nie wiem. Trzymajcie się, do następnego, narka.